Monosowe Givenchy, a ten perfum to Prada. Zaraz o szampan poproszę barmana. Ty jesteś tu ze mną, nie jesteś kumata. Czemu mi wierzysz, ja nie wiem, co gadam. No czemu mi wierzysz? Najpierw robię ją, a ty mi wybaczasz. Pasek Gucci, perfum Prada, a na nogach Balenciaga. Ona we mnie zakochana, wierzy wszystko, w co jej gadam. Pasek Gucci, perfum Prada, a na nogach Balenciaga. Ona we mnie zakochana, wierzy wszystko, w co jej gadam.
Łyka wszystko, co jej gadam, zwłaszcza kiedy na mnie siada. Blati pina colada, w tej ekipie to jest standard. Młody Dracula i Kacka, zery sobie w ham ham, zapraszam do tańca. Jak Piqué i Alba, kumamy się jak Barca, czy tiki taka. Lepiej jest omami, czym się jak na Haiti, piękne leżą Amiri. PDA nie Monami, ściamy na obiecanki, może lepiej coś ma być. W tym roku Paryż, bo tak obiecałem bratu. Będziemy się bawić, nie będziemy się martwić, bo szkoda czasu.
Daje energii mi piękna pogoda, jak za oknem deszcz. Rano koniecznie jest zielona woda. Albo Red Bullek i melanż. Robi tańczy przy łóżku dobę. Codziennie się w nowych miejscach. Lekarz coś mówił, dodają na głowę. Jest mamy na Mercedesa do helikoptera. Moją twarz znają nawet w Uberach. Samotność to wysoka cena, ale nie płaczę przy milionerach. Zazdrość światła Jupitera, a ja czekam na tym momencie mówię. Wyszłaś z klubu, jak było jasno, a ja dobrze pamiętam twoje imię. Chcecie ode mnie uśmiechu, sensacji, napiętych relacji, ale przy moim stole nie ma waszej rezerwacji. Zapytaj, co chcę oprócz wakacji. Zakochany jest AMDB. Zostawiam gości, wychodzę z kolacji, biorę taksi i jadę do ciebie.